Zastrzeżone, poufne, tajne, ściśle tajne. Czy zastanawiają się Państwo nad tym, jak chronione są dokumenty państwowe? Będzie okazja 22 stycznia w Zamku w Pułtusku. Rozpocznie się konferencja właśnie na ten temat. W studiu pan Tadeusz Koczkowski, prezes Krajowego Stowarzyszenia Ochrony Informacji Niejawnych. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Czy w dobie telefonów komórkowych, internetu, innych urządzeń mobilnych, kart z chipami, które mają zawarte wszystkie dane na nasz temat, możemy mówić o jakiejś tajności informacji?
Właśnie, a nawet powinniśmy w dobie nowoczesnych technologii, w dobie konkurencyjnej gospodarki, w dobie naszego rozwoju informacyjnego, społeczeństwa cyfrowego, powinniśmy o tym pamiętać, że są informacje niejawne.
No właśnie, ale wiemy, że są dane osobowe i to jest ta informacja, która powinna być tajna, chyba że wyrazimy zgodę, że może zostać odtajniona. A co to są informacje niejawne?
Informacje niejawne są to informacje najważniejsze dla bezpieczeństwa państwa.
Co to są informacje niejawne?
Co to najważniejsze tajemnice państwa?
Co się będzie działo podczas konferencji w Pułtusku?
Opowiemy, jak powstawała ustawa, opowiemy, co się stało w roku 1999, 22 stycznia, opowiemy, gdzie byliśmy przed 99 rokiem, a gdzie byliśmy później. Były to dni, które poprzedzały przystąpienie naszego kraju do NATO.
Mówi pan o ustawie dotyczącej ochrony informacji niejawnych z 1999 roku, która powstała tuż przed naszym przystąpieniem do NATO. Czy istniało prawdopodobieństwo, że jeśli nie będzie tej ustawy, nie przystąpimy do NATO?
Istnieją takie opinie, że prawdopodobnie by to się znacznie opóźniło.
Co się będzie działo podczas konferencji?
Będziemy mówili o historii, ale przede wszystkim o współczesności. Powiemy przedsiębiorcom, powiemy właścicielom firm, powiemy naszym pionom ochrony, jak należy chronić informacje, jakie są zagrożenia współczesne. Zapraszamy właścicieli firm, zapraszamy wszystkich tych, którzy interesują się ochroną informacji niejawnych. Mówimy o informacjach niejawnych w sposób jawny, otwarty.
22 i 23 stycznia w Pułtusku, w Zamku. Dziękuję panu za spotkanie.
Bardzo dziękuję.